Saber zmierza prosto w pułapkę.
Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej części Let's Play G-Force. Okej. Nie mamy map ani nic takiego, ale wiem, że tutaj jest dysk. Chociaż na razie tutaj się nie mogę niestety dostać, bo jak widzicie jest szyba. Chociaż... O, czekajcie, bo tutaj jest to kółko i tu jest to kółko. Się zastanawiam, czy to nam coś daje. I którym powinnam pokręcić. Czekajcie, spróbujemy tym dolnym. A! Nic nie widzę. Tym się w ogóle da kręcić? A, ono nie działa. Ale chamstwo. Nie działa. Dobra. Znaczy nie dobra, no ale... Czy tam jest... A to działa? Też nie. Przynajmniej nie wygląda, jakby miało działać. Szkoda. I szkoda, że nie możemy się na razie dostać do tego fantastycznego dysku. Map też nie mam. Czekajcie, zmienimy sobie na... A! Nie mam w ogóle broni tej? Uuu, jestem taka biedna. Zero. No. No dobra. Trzeba będzie gdzieś sobie zrobić zakupy. Na razie to ja nie mam czym walczyć. Trochę mikrofon mi się źle ustawił, ale mam nadzieję, że dobrze słychać. Dobra, no to idziemy tutaj. O, pudełka. Poproszę amunicję. Jakąś fajną. O, czy tu są kratki? Tak, zbliżamy się do Sabera. Aha, to jest żadna różnica, czy ja wejdę tędy, czy tędy, to jest to samo pomieszczenie. Tam nic nie ma wyżej. Tak, bo ja muszę myśleć o tym dysku. Nie chciałabym go przegapić. Bardzo bym nie chciała. Okej, to teraz... O, wychodzimy na zewnątrz. Czyżby? A tutaj jest dysk, tak? Tak. Rozszerzenie energii życiowej mucz. No, może się przydać, chociaż wolałabym coś dla Darwina, bo mucza jednak się rzadziej używa. Chociaż z moim talentem to ja potrafię mucza też <laughs> wykończyć. Więc w sumie może do... O, jest sklep. Jest sklep. To jest dobrze.
Zakupy. Zacząć czas. Życie. Rozszerzenie energii życiowej. Mucz. Mapa. Najważniejsza rzecz. Stać mnie na mapy? Stać. I zostało mi 35 <laughs> tych, więc nie będziemy na razie nic kupować. A w sumie zamiast tego mogę wziąć to. Nie będziemy na razie nic kupować, bo jestem strasznie biedna. A czekajcie, lukniemy na mapy. Yangshu nakłonił Sabera, by ten udał się na lądowisko. Chciałam powiedzieć na lodowisko. Na lądowisko dla helikopterów, uratuj go. Czyżby to już był koniec?
Saber jest uwięziony na lądowisku dla helikopterów. Jest tam podejrzanie cicho.
Darwin, zaczekaj, aż tam dotrzemy.
Nie ma czasu. Trzymajcie za mnie kciuki.
Oj, dzielny Wiłuś. Tu chyba nie ma żadnych dróg po bokach, nie.
A, witaj, świnko morska. Przygotowałem dla ciebie niespodziankę. Ostateczną pułapkę. Stąd nie uciekniesz ani ty, ani Saber. Moi podopieczni chcą się z wami pobawić.
Ja nie wiem, czy ja chcę się z nimi bawić, ale to chyba... O, fuj! O, ty głupia. Ja. Czekajcie, to trzeba odhaczyć. No, nie dam się zamrozić. Jeszcze ten. Dobra. Wykończyć ją, zanim znowu zacznie latać. To jest mój priorytet aktualnie. O, chyba będzie dużo walki w tym odcinku, tak mi się coś wydaje. Mamy dosyć spory zestaw gofrownic, moich ulubionych. I nie wygląda, jakby się miały kończyć. Nie no, może się skończą, chociaż kto wie. Może ja powinnam coś wymyślić, zamiast tutaj z nimi walczyć. Ej, ej, ej! Proszę zachować dystans. Przynajmniej sobie chipów nabij. Czy to mnie pociesza? O, zamknęły się te. Mhm. Gotowa. No, pokaż środeczek. No, co to za strzelanie? Wow, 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 to do mnie tutaj dolatuje. Muszę się pozbyć tych wentylatorków, bo one będą mi strasznie przeszkadzały. Ej, ej, ej! Hej! No co ty? A, ich jest aż dwóch. Dobra. Zastanówmy się, jaka jest szansa, że ja tutaj nie przeżyję tego. O, dobra. Dostał.
Dużo tych małych, wkurzających rzeczy. Fuck. O ty gówniarzu. Czyżby to był koniec numera 1? Numeru 1 chyba raczej. Chyba jeszcze nie koniec. On tam się męczy, ale... No tutaj... No kończ już swoje... Kurde. Powiem wam, że to nie jest najłatwiejsza walka. Chociaż no nie jest aż tak źle. Nie narzekajmy, ale jednak bywało prościej. To nie jest mój ulubiony przeciwnik. Powiedzmy to sobie szczerze. No. Nie ma. Nie ma. Nie ma tak dobrze. A, może jest. Trafiłam? O, przerąbane. Życie mi się kończy. Powiedzcie, że ta lampa go chroni. Jeszcze druga. A! My life! No i one będą go tak na zmianę chroniły. Ja muszę wykończyć najpierw ją do końca. Jakkolwiek to nie brzmi. O. Okej, jedna z głowy. Fajnie, że mam broń jakąś. O, szczerze to nie mam. Nie mam za bardzo gdzie jej kupić. Jak mam sobie radzić bez broni? Nawet nie miałam kasy, żeby zrobić zakupy życia. Ej, ej, ej. O, super.
Czas się poddać, Darwin. Ups, tak mi przykro. Czas, kiedy mogłeś się poddać, już minął. Teraz nie możesz już nic zrobić.
Ała.
Absolutnie nic.
Powiedział to w złą godzinę.
Wydajesz się zdesperowany, Janszu. Przyprawiam cię o siwiznę?
Chciałbyś. Wszystko starannie zaplanowałem.
Świetnie. Uwielbiam niweczyć twoje plany.
A, tym razem ty sam jesteś częścią mojego planu.
O.
Nie
Przepraszam, że przerwałam.
zrozumiesz. Jesteś tylko prostym gryzoniem.
Prostym? Gryzoniem? Janszu, nie masz pojęcia, z kim zatarłeś. Ale zaraz się dowiesz.
Właśnie.
Jak to zawsze mówią tacy jak ty. Pokaż, co potrafisz.
Na pewno pokażę, co potrafię. Dobra, tam na szczęście jest coś, co wygląda na wiaderko z niekończącą się amunicją. Tą taką najprostszą do strzelania, którą mieliśmy na samym początku. Hej, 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 hej! Już mi się skończyła. Muszę jakoś tam doczłapać. Ała. Dam radę. Dam radę. Nie stracę wszystkich serc, nie będę tego na 100% powtarzać od nowa. Nie ma szans. Dawać. Szybko, szybko, szybko. Szkoda, że tu nie ma nieskończonych apteczek, też by się przydało. Ej, ej, ej! Głupie budziki. Nigdy was nie lubiłam. Nie. Siad... Ej, ej, ej! O, chcesz za emocje. No ile? Ja się pytam, ile?
<laughs> W starciu z mikrofalą nie masz szans.
Dwie na raz?
To już koniec.
Nie, to nie jest koniec.
Ja zadecyduję, kiedy nastąpi koniec. Dopiero się rozgrzewam.
Dobra, mikrofale to trzeba pokonać ich własną bronią. Gdzie są te ładunki, które im można dać? No właśnie, to jest ten problem. Nie wiem, gdzie są te ładunki wybuchowe, które im można zaserwować. A, wychodzą z tych. No, niech się któraś otworzy. Szybko! No dlaczego się nie otwierają? Co jest? Masz. Życzymy smacznego. Dlaczego mi się życie kończy? Chyba mój prezent nie dotarł. Niestety. Proszę. Ten chyba dotrze. Okej.
Wiłuś!
Co się tu dzieje?
Panie Saber, jest pan już bezpieczny. Proszę mi powiedzieć, jak powstrzymać Saber Sense?
Cybersense miał działać inaczej! Janszu wszystko wypaczył!
Ale jak go powstrzymać?
Musicie zniszczyć Centrum Kontroli Sieci Satelitarnej Cybersense w mojej rezydencji.
Czy to go wyłączy na całym świecie?
Tak. Gdzie jesteś?
Bez obaw. Proszę tam zaczekać. Agenci są już w drodze. Załoga G, czas połączyć siły i zniszczyć Saber Sense raz.
Na zawsze. <laughs> Nie wiem, dlaczego Darwin nie dokończył. Okej, to będzie koniec tego odcinka, bardzo walczącego odcinka. Zapisujemy. Szósty. Tutaj zapisujemy. Na pewno chcesz tak.
Ostatnia prosta. Dotarłem do podziemia kompleksu satelitarnego. Meldujcie.
Skanuję kompleks satelitarny w poszukiwaniu Janszu. Jest tutaj. Mam też dziwny odczyt energetyczny z podziemia kompleksu. Warto to sprawdzić, zanim tam wejdziesz.
Jestem zajęty zabawą z nawiedzonymi tosterami, ale bez obaw zdążę na spotkanie.
Musisz wejść do kompleksu przez dolne drzwi. Zaznaczę je na twojej mapie.
Dzięki, Ben. Już tam idę.
Czy opłacało się kupować mapy w ostatnim odcinku? I tam chyba był tylko ten jeden dysk, chyba nie było więcej, nie? Okej, tutaj skończymy. Całkiem fajny korytarz. Czy to w tej grze tak buczy, czy... Nie, to za oknem ktoś wierci. Znaczy za oknem, za ścianą. Już myślałam, że w grze jest takie buczenie. Jeśli to słyszycie, to nie moja wina, ale już kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobał, chociaż właściwie składał się praktycznie z samej walki. Teraz zaczynamy rozdział 5. Być może ostatni, chociaż nie wiem, ile z rozdziałów, ale zapowiada się na ostatni. Także to było już wszystko. Do zobaczenia. Pa, pa.